Siemanero. Ostatnio znalazło się kilka pytań na Q&A, więc zrobię. I to już drugie z rzędu, a pytań mam aż trzy. A więc po pierwsze primo, szybko mi pójdzie, po drugie, mam mało kontentu, no ale coś wykombinuję. W każdym razie ten ziomek zadał bardzo poważne pytanie dotyczące wydarzeń z Roswell. Pozwolę sobie wstawić kawałek mojego filmu jako kontekst. Początek końca zakonu smerfomistrzów nastąpił w 1947 roku, w Roswell, kiedy na ziemię zstąpiły kosmity, i my, jako smerfomistrze, musieliśmy ich odeprzeć. Jebnęli nas prądem. Nie czuję nóg. Dało się słyszeć. Powiedział to smerfomistrz Łukasz. Chwilę później zemdlał. I wtedy te wariaty zaatakowały. Tylko ja i smerfomistrz Jedajek byliśmy w stanie walczyć w tym momencie. Po ciężkiej walce, Jedajek umarł, a pozostali, no, też zdechli. No więc tak, moi rodzice umarli jeszcze zanim wydostałem się z wioski Smerfów w 1213, aby założyć zakon smerfomistrzów, także nic im się później nie stało.
Bo są kurwa martwi.
Czy masz zamiar zrobić niefajną, bardzo nielubianą przez obywateli rzecz, która jest nieakceptowalna przez społeczeństwo, chyba że chodzi o niemiecką sprzedajną kur... Skądże, prezesie, nigdy bym o tym nie pomyślał. Czy Bob budowniczy ma zamiar zamknąć ciebie w piwnicy? Właśnie mi przypomniałeś o tym, że szkalowałem go w poprzednim odcinku.